Partnerem odcinka jest TIM.pl, największy dystrybutor artykułów elektrotechnicznych. Rozdzielnica 4x24 moduły X-Energy Basic firmy Eaton zainstalowana na ścianie w pomieszczeniu technicznym budynku biurowo-magazynowego. W poprzednim odcinku sprawdziliśmy możliwość wymiany elementów wsporczych szyny TH35 dostarczanych wraz z obudową na elementy dodatkowe dające możliwość regulacji głębokości szyny montażowej i zastosowania aparatury o różnych głębokościach. Ponadto w rozdzielnicy zainstalowaliśmy rozłącznik modułowy, główne bloki rozdzielcze, ogranicznik przepięć wraz z zabezpieczeniem i trójfazowe rozłączniki bezpiecznikowe ZSLS do zabezpieczenia wewnętrznych linii zasilających. W dzisiejszym odcinku dokończymy prace związane z podłączeniem tablicy głównej tego obiektu, wykonamy połączenia rozłącznika z blokiem i rozłącznikami bezpiecznikowymi, do których zostaną podłączone WLZ-y zasilające kolejne rozdzielnice. Zapraszam na film. Odmierzyłem przewód LGY o przekroju 25 mm. Dociąłem trzy odcinki o tej samej długości. Pozbyłem się izolacji z końcówek żył. Nałożyłem tulejki izolowane i zapracowałem praską. Tak przygotowane odcinki przewodów podłączyłem do dolnych zacisków rozłącznika głównego, wykonując tym samym połączenie z głównymi fazowymi blokami rozdzielczymi. Zaciski bloków listew rozdzielczych i aparatury wstępnie przykręcam wkrętakiem akumulatorowym z nisko ustawionym poziomem sprzęgła, a następnie z pomocą wkrętaka dynamometrycznego z siłą, jaką zaleca producent aparatury. Wcześniej przygotowanymi odcinkami LGY o przekroju 16 mm wykonałem połączenie górnych zacisków bloków z zaciskami rozłącznika bezpiecznikowego. Następnie wykonałem mostki między dolnymi zaciskami podstawy rozłącznika z zaciskami ogranicznika przepięć. Odmierzyłem linkę 16 mm w kolorze niebieskim, pozbyłem się izolacji z końcówek żył, nałożyłem tulejki, zaprasowałem praską i tak przygotowanymi odcinkami wykonałem połączenie neutralnego zacisku ogranicznika z głównym neutralnym blokiem rozdzielczym. Żółto-zieloną linką wykonałem połączenie z ochronnego bloku rozdzielczego do zacisku PE ogranicznika przepięć.
Przewody fazowe z wewnętrznych linii zasilających odmierzyłem, pozostawiając mały zapas w przestrzeni między aparaturą a tylną ścianką obudowy. Pozbyłem się izolacji z końcówek żył. Nałożyłem tulejki, zaprasowałem praską i podłączyłem do górnych zacisków rozłączników bezpiecznikowych. Żyły ochronne z WLZ odmierzyłem do bloku PE, skróciłem, ściągaczem pozbyłem się izolacji z końcówek, nałożyłem tulejki izolowane i zaprasowałem praską. Tak przygotowane żółto-zielone żyły ochronne podłączyłem do głównego bloku rozdzielczego PE. Neutralne żyły z wewnętrznych linii zasilających spiąłem paskami zaciskowymi, odmierzyłem do bloku listew rozdzielczych, skróciłem na odpowiednią długość, a końcówki żył wyposażyłem w tulejki izolowane. Tak przygotowane neutralne żyły z WLZ podłączyłem do głównego bloku rozdzielczego.
Przygotowałem mostki z linki o przekroju 10 mm z zaprasowanymi końcówkami izolowanymi na obu końcach, z których wykonałem połączenia między głównymi fazowymi blokami rozdzielczymi a dolnymi zaciskami rozłączników bezpiecznikowych. Zamontowałem płyty czołowe w rozdzielnicy, przyciąłem maskownicę modułów i zainstalowałem w wolnych przestrzeniach. Następnie etykietami z drukarki termotransferowej oznakowałem aparaturę. Założyłem drzwiczki rozdzielnicy i mostkiem uziemiającym wykonałem połączenie drzwiczek z obudową. Rozdzielnica połączona. Jeszcze poza kamerami wykonaliśmy pomiary rezystancji izolacji przewodów oraz pomiary czasu i prądu zadziałania wyłączników różnicowo-prądowych zainstalowanych w tablicach obwodów administracyjnych obiektu biurowego. Wszystkie użyte materiały w dzisiejszym odcinku są dostępne na platformie TIM, jednego z największych dostawców materiałów elektrotechnicznych w Polsce. Zachęcam do skorzystania z aplikacji TIM, która jest intuicyjna oraz prosta w obsłudze. 250 tysięcy produktów dla elektryków zawsze pod ręką, elektroniczne wuzetki, mobilny skaner paczek, a także stały kontakt z opiekunem handlowym to tylko namiastka tego, co oferuje aplikacja. Pobierz, przetestuj, apka dostępna za darmo w Google Play i App Store. Zapraszam na kolejny odcinek, w którym wykonamy montaż paneli LED z wbudowanym zasilaczem i dedykowanym zestawem ramy montażowej do natynkowej instalacji paneli LED. To już wszystko, co przygotowaliśmy dla Was w tym materiale. Jeżeli podobał Ci się film, to zostaw łapkę w górę, kliknij suba i dzwoneczek, aby nie ominął Cię kolejny film z prac elektroinstalacyjnych. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć!